Dzień dobry, w środę zaczniemy dzisiejszy spacerek z ogrodu zimowego. Zaczyna kwitnąć rhipsalis. One zawsze nam kwitną właśnie bardzo wcześnie. Chciałam powiedzieć wiosną, końcem zimy. <laughs> Można powiedzieć, że mamy koniec zimy. Jak na razie, bo na dworze mamy 11 stopni, tylko strasznie wieje, nie wiem, jak będzie mnie słychać. Ale coś tam pójdziemy zobaczyć, czy nam się zaczyna szykować wiosna, bo pogoda nie pasuje jak na zimę. A tu takie, zobaczcie, małe kwiatuszki. Ja już ryłam w ogrodzie, palce mam brudne. A co robiłam? Już Wam pokazuję. Zaglądałam do Basio. Zobaczcie, tu jest tylko taki styropian. Już wszystko się nam rozwala. Tak wieje wiatr, tarmosi wszystko. Ale takiej grubości styropian, delikatnie przykryty. No i tam liście na wierzchu Basio. Na tej wysokości ma się bardzo dobrze. A mieliśmy, kochani, 4 noce. Nie patrzcie na bałagan. Strasznie wieje wiatr, to brudzi. Mieliśmy 4 noce po minus 15 bez śniegu. Odkryłam zajrzeć, jak się trzyma akant. Jest to odmiana variegata, zwykły, zwykły, zielony. Bardzo ładnie zimuje. Ten musi mieć nakrycie. Zobaczcie, tak tarmosi wiatr, że aż liście mu łamie. Jak na razie trzyma się dzielnie. Teraz ostatnim nockami, no to mieliśmy śnieg, no i po minus 12, 13, no to była kołderka. Ale parę nocy właśnie bez śniegu. Myślałam, że Basio dostanie po tyłku, ale czuje się dobrze. Wycinałam resztki. Tutaj miałam zawciągowiec. On kwitnie na jesień. Pamiętacie go z mojego filmiku. Strasznie brzydko tu było. No i kochani, jak to u mnie, ja mam bardzo mokry teren. Zobaczcie, ile pojawiło się mchu, a ten siwy nalot to oczywiście mączka bazaltowa. Tutaj popruszyłam, taką kurzawę robiłam, bo wiatr wieje, no to mi sporo zabierało. Tutaj opruszyłam listki. Nawet widzę, ma, zobaczcie, pierwiostek niebieski, ma ponczusia. Przyjdzie deszczyk, fajnie tą mączkę bazaltową zmyję z liści i ona wsiąknie w ziemię. Tutaj też musiałam sporo posypać, sporo mchu. A zobaczcie, co tu wychodzi. Nie chciałam tego mchu ściągać, bo bym uszkodziła. A wychodzą nam już, kochani, ranniki. Ryłam to paznokcie mam, lakier się poździerał. Rękawiczek nie ubierałam, bo nie mam, muszę kupić. I tutaj już zaczynają nam ranniki kiełkować.
O, tu mamy młodziaka. Zobaczcie. Na drugi rok nam młodziak zakwitnie. No i szykują się w rannikach pączki kwiatowe. Kwitnie na żółto wczesną wiosną. Nawet przebija śnieg żółtymi kwiatuszkami. Zapowiadają może przymrozki tylko nocne. Mam nadzieję, że spowolni mi to rośliny, bo to dopiero koniec stycznia się zbliża, jeszcze marzec. Oj, gdzie ten marzec? Luty, marzec. Tu wyciąga nam się sangwinaria. Też trzeba jeszcze posypać na mech. Sangwinaria ma ładne białe kwiatki. Zobaczcie, korzenie na wierzchu, nic im się nie stało. Co je przysypię, to z powrotem wyjdą do góry, więc nie warto ich przesypywać, bo one widocznie tego nie lubią, tak jak iryski. A tu jeszcze nie kwitnie mleczuś. Ale będę miała plewienie, mam tak zarośnięte, że masakra. Nie wiem, ktoś chodził, chyba trawę mi rozsiewał po rabatkach. Tu w tym bałaganie, zobaczcie, mamy żółte wczesne krokusy. Pościnałam część kwiatów, ale nie zbieram jeszcze. Choćbym chciała, bo taki bałagan się porobił na tych rabatach. Nawet ślimak jest, zobaczcie. Wczoraj widziałam, że nawet komary latały nad ziemią. Komary, te muszki takie. Tutaj od zimna wyciągło nam cebulkę kokoryczki. Bardzo ładne fioletowe kwiatuszki. Bardzo szybko się rozsiewa. No ale widzę na wierzchu, nic jej nie jest. Także może sobie tak leżakować. Tutaj już miodunki nam się zaczynają wybudzać, też już łapią pączki. Tutaj też mączką bazaltową obsypywałam. Lilie wypchane, mchu masa. A tutaj wybudza nam się miłek amurski. Miłka wiosennego jeszcze nie widzę. Amurski wybił nam się już początkiem zimy, no końcem listopada. I tak sobie czeka na słoneczko. Strasznie wieje, nie wiem, czy mnie będzie słychać dobrze, czy ucieka tam coś. Zobaczcie, ile tej mączki musiałam dać, bo mam tyle mchu. Tu również krokusiki nam się wypychają. Tu wyłazi nam cebulica niebieska. Zobaczcie, ile tutaj sieweczek tej cebulicy. Pokazują się nam ciemierniki. Widać już kolor różowy. Liści jeszcze nie ścinam, jeszcze coś tam zawsze ochroni. Tu mamy ciemiernik różowy, a tam są sieweczki. O, tutaj mamy sieweczki z tamtego roku. Mało podrosły, ale niech sobie siedzą koło mamuśki.
A tu mam kolejnego ciemiernika. Jest on uzyskany z nasionka. I tutaj mam w tej kępce trzy kolory. Różowy, różowy w kropki i biały w kropeczki. I zobaczcie, to jest jego poletko. Zawsze Wam mówię, zostawiajcie nasionka. Uważajcie przy pieleniu, to będziecie mieć takie, zobaczcie, piękne poletka. Te są wysiane w tamtym roku. No, jak przekwitła, zaczęła gubić, no to nasionka opadły. A tu mamy dwulatki, zobaczcie. W tamtym roku wiosną były takie mikrusie, a w tym roku już zobaczcie jeden. Zobaczymy, jaki kolor uzyskamy. I tutaj widzę kolejny ma ponczusia. Także niespodzianka. Nie ma nic więcej. Ten malutki nie zakwitnie. No, także dwulatki będą ładnie kwitły. Tu mamy ciemiernika cuchnącego, też już jest w pączkach. One kwitną bardzo szybko, także tylko czekać. Tam zobaczcie, jak nam wychodzą już żonkile. A tutaj mamy młode właśnie ciemierniki cuchnące. Tutaj będą hosty. Zaglądam na ciemiężnicę zieloną. Jest ona, nie, przepraszam, to jest czarna. Ma być czarna, bo jest uzyskana z nasionka. Chyba ma już trzeci albo czwarty rok. Pierwsze nasionka leżakowały cały sezon, dopiero później wykiełkowały, więc warto zaznaczyć, gdzie wysiane. Zobaczymy, czy coś zakwitnie. Jest tu poletko odtąd do tamtąd, tylko nie wiem, czy nie jest za gęsto, ale może się kiedyś doczekam tej czarnej, bo zielona, jak już żeście widzieli na moich filmach, pięknie kwitła. Tutaj wychodzą nam śnieżyczki i zobaczcie, nawet już tutaj będzie krokus i krokusik już nawet ma ponczusia. Przyjdą mrozy, to nam pomrozi, chyba że śnieżyk nam spadnie. Wawrzynek biały w pączusiach. Już widać jego pączki. A tutaj zobaczcie, poobsypywał nasionami i rośnie młode pokolenie. Nawet widzę, że hiacynty tak za dużo już nam wyszły. Tutaj mamy pączki hiacyntów. Też trochę źle, no bo to jak mówię, za wcześnie. No i zobaczcie, przyjdzie ładna pogoda, ja już będę plewić. No bo co, ja się wiosną nie wyrobię, żeby piękne kwiaty oglądać. A tak prezentuje się bez owijania w tym roku wilczomlecz. Zobaczcie, po minus 15 wiatr, żadnych uszkodzeń. Może już nawet będzie pączki kwiatowe. Tak, już zaczyna szykować nam pączki kwiatowe. Widać żółte zalążki, pięknie kwitnie. Niektórzy myślą, że ja mam taką hortensję, bo ma takie piękne, żółte Kopuły z kwiatami. Także bez nakrywania, minus 15 parę nocy, w dzień też było na minusie, zobaczcie. A wyglądał tak zmarznięty, taki był czarny, dziwny. Wiecie, jak to roślina po przymrozkach. A wygląda pięknie, więc nie bawię się już w okrywanie wilczomlecza. Oczywiście jest przy ścianie, ale idę zobaczyć, jak wygląda taki nieosłonięty budynkiem. Zobaczcie, jak wieje, strasznie wieje. Paulownia. Idę zobaczyć na ten wilczomlecz. No i również sobie ładnie poradził, tylko że jakiś połamany od śniegu, zobaczcie. Dużo śniegu było, połamał się, ale również nie zmarzł. A tu są szczepki pobierane w tamtym roku na jesień. Przesadzałam. Bardzo ładnie się ukorzeniły i również nie zmarzły. Także koniec osłaniania wilczomlecza na zimę. Tego będzie trzeba pościnać, bo no niestety od śniegu nam się wyłamał. Dobra, dziękuję za spacerek i czekamy, kochani, do tej wiosny, aż zacznie wszystko pięknie kwitnąć.